Co się? Jest 5. Kurczę. Musimy czekać, póki... O Boże. Dwie jednostki pancerne to jednak za dużo. Winda, no ale winda nie działa. Dziedziniec. O, tu jest przejście. Pięknie. No chodziło mi o to właśnie. W sumie niedługo Poziom. Damy sobie na strzelby. Ale dobra. O Jezu, sorry ludzie. Jakieś takie dziwne te. Idiota. A. Nie to. Kurde. Chwila. O. Naprawiłem. Nie chcę. Jezus Maria. Się wróciliśmy. Chyba. No bo to jest ten... Nasz... Kurczę. Co? Działające drzwi? Czy nie działają? Gdzie ja idę? Aha, dobra. Idę. Przejdę tędy. Będzie bezpieczniej.
O, weszłem. Jezus Maria, to było niechcący. Fuck. Okej, czyli później na co? Na pistolety? Czy na odkształcenie? Że na rzut? Nie wiem. Okej. A tam coś działa. To jest winda. A przy windzie działająca, ja bym się bał. <coughs> W wymarłym mieście używać windy. A co by się stało?
To miejsce wciąż ma zasilanie. Musi mieć własny generator.
To musi być centrum zarządzania całym kompleksem. To stąd oddziały Sarena zablokowały drzwi. Musimy znaleźć jakiś sposób na wyłączenie blokady bezpieczeństwa, jeśli chcemy dostać się do wnętrza bunkra.
Ciekawe, kiedy żniwiarze by przybyli, jakby wtedy ludzie nie odkryli tego nadajnika.
Akurat szturmowcy nie należą do najcięższych przeciwników. Jak przede mną się położył. Cały czas prosto? No jak chcecie. Ale tu jest winda, więc dla mnie to oznacza safe.
To miejsce powinno być puste. Bez nas, bez getów, bez Sarena.
Czemu nie mogę tego uruchomić?
Czuję, że ktoś nas obserwuje. I to nie są gety.
Nie otworzymy tego. Czemu mnie to nie dziwi?
Ruszajmy! Saren ma nad nami przewagę. Musimy go odnaleźć, zanim dotrze do kanału.
Zakładając, że jeszcze go nie znalazł. Jeśli tak, po prostu wpadamy w pułapkę.
To ryzyko, które musimy podjąć.
Czekajcie! Coś się dzieje.
Za późno. Nie możemy. Floty najeźdźców. Nie ma ucieczki.
To brzmi jak jakaś wiadomość.
To pewnie po proteańsku. Nagranie musi mieć z 50 tysięcy lat. Nic dziwnego, że nie możemy go zrozumieć.
Wiadomość jest niekompletna, ale poznaję niektóre słowa. To ostrzeżenie przed inwazją żniwiarzy.
Niewiarygodne. Dzięki szyfrowi rozumiesz język protean.
Nie jest bezpiecznie. Szukajcie schronienia. W pobliżu archiwów.
Jak brzmi wiadomość? Rozumiesz coś z tego?
Zwani żniwiarzami. Cytadela. Przytłaczające siły. Jedyna nadzieja. W akcie desperacji. Kanał. Wszystko stracone.
Mówili coś o kanale, ale niewiele więcej. Ten przekaz jest zupełnie nieczytelny. Powinniśmy iść.
Nie można powstrzymać! Nie można powstrzymać!
Pierdzielisz. Co ja zaś ustawiłem? Aha. To nie ja, to samo. Ale ok. Czyli będziemy kończyć grę. Teraz. No. Więc wcale nie taka długa ta seria. Może, że nie robiłem misji pobocznych. Okej. A. Już na plac wyszliśmy.
Kto jest za wjechaniem do tego strasznego podziemnego bunkra?
Dobry pomysł. Przyda się jego siła ognia.
Oj, tu będzie pewnie strasznie.
Myślałam, że Saren zastawi jakąś pułapkę. Chyba za bardzo się śpieszył.
No.
Albo po prostu jeszcze w nią nie weszliśmy.
Ale faktycznie coś tak cicho jest. A tam były...
Co to jest to na ścianie? Jakieś pojemniki?
To wygląda jak kapsuły hibernacyjne. Proteanie pewnie chcieli jakoś przetrwać inwazję. Coś jednak musiało pójść nie tak. Kapsuły przestały funkcjonować. A
Co ja do cholery robię? Jedziemy. Co? Co ja się będę przejmował?
Ale jak tam jest kanał tych żniwiarzy, po co oni chcieli się hibernować?
Co się dzieje?
To pułapka! Saren musiał ją zastawić.
To chyba jednak nie Saren.
Ha, jak nie Saren, to kto? O. Chwila, 6. A, dobra. Czyli co? Mamy zejść niżej, czy coś?
Ciekawe, co to może być. Jeśli to pułapka, także Saren mógłby ją uruchomić.
Nie wierzę, że ktoś jest po naszej stronie. Już nie.
Może jest.
Nie jesteście proteanami. Nie jesteście także maszynami. To jedna z wielu możliwości. Dlatego właśnie wysłaliśmy ostrzeżenie przez nadajniki.
To jakiś program WI. Poważnie uszkodzony.
Nie wyczuwam w was skazy indoktrynacji. W przeciwieństwie do tego, który niedawno przechodził. Być może jest jeszcze nadzieja.
Chwileczkę. Jak to się dzieje, że cię rozumiem? Nie mówisz w języku protean?
Śledziłem waszą łączność od czasu, gdy przybyliście do tego ośrodka. Przetłumaczyłem swoje wypowiedzi, byście mogli mnie zrozumieć. Nazywam się Wigil. Na razie jesteście tu bezpieczni, lecz to ulegnie zmianie. Wkrótce nie będzie bezpiecznych miejsc.
Jesteś jakimś programem sztucznej inteligencji?
Jestem zaawansowanym systemem analitycznym wyposażonym we wzorzec osobowości Ksada Ishana, nadzorcy ośrodka badawczego ILOS.
Po co mnie tu sprowadziłeś?
Musisz przerwać cykl, który trwa od milionów lat. Lecz żeby to zrobić, musisz zrozumieć, inaczej powtórzysz nasze błędy. Cytadela jest sercem waszej cywilizacji oraz siedzibą rządu. Tak samo było u nas i w każdej poprzedniej cywilizacji.